Dawaj, siadaj!
No wsiadajcie z...
Siadaj, no i wysyj to Marcin. O, jedziemy.
Jedziemy.
What?
Łący.
Mateusz, hamuj! A nie skacz jak
No i puść się tu, Bohnok, jedź wartko.
Mateusz gdzieś powoli. Rozradzamy się. Nie! Kurwa! Kurwa! Ja Kurwa, pomocy! Kurwa! Kurwa! Kurwa!
Bohnok, weź se trochę przyś... Przy... Przy... Przyspiesz! Bohnok!
Jasiek,
Ja kurwa już teraz!
Jasiek!
Przyspiesz! Przyspiesz cię!
Ja pierdolę!
Trochę. No Bohnok, przyspiesz!
Nie, tutaj po nas jest kurde.
Aha.
Ty, no Marcin! Cianek!
No debilu, no co mi go...
Tyś ty jest tak.
No to chciałem ci powiedzieć, że wytniemy, no to debil musi, musi odgapiać.
Moja biedna dupa! To masz problem! O kurwa! O kurwa! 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 Zaspy nie dajesz! Nie!
Za czym?
Nie siadajcie, nie siadajcie, bo się...